Wymiana sportowa i kulturalna to tylko jeden z elementów umowy o partnerstwie pomiędzy miastami Ruda Śląska i Carrickfergus. Po niespełna roku od oficjalnego podpisania umowy współpraca zaczęła przynosić konkretne efekty. Już w czerwcu dwa tysiące dziewiątego roku do Rudy Śląskiej przyjechała ponad sześćdziesięcioosobowa grupa młodych piłkarzy reprezentujących trzy kluby z Irlandii Północnej. Ekipa wzięła udział w szóstym Międzynarodowym Turnieju Piłki Nożnej Jedenastolatków o Puchar Prezydenta Miasta Ruda Śląska, imprezie corocznie organizowanej przez miasto Ruda Śląska i Stowarzyszenie Rekreacyjno-Sportowe Gwiazda. Kilkudniowy pobyt Irlandczyków nie ograniczył się tylko do udziału w turnieju. Goście spotkali się z władzami miasta oraz zwiedzali region. Kolejnym etapem współpracy pomiędzy gminami była pierwsza wizyta rudzkiego klubu w Carrickfergus. Miasto otrzymało zaproszenie do udziału w Międzynarodowym Turnieju Piłki Nożnej Kobiet. Rudę Śląską reprezentował zespół Gwiazdy Ruda Śląska. Kobiecy zespół Gwiazdy istnieje od roku. Dziewczyny występują w Śląskiej Lidze Futsalu i do występu w turnieju musiały się specjalnie przygotowywać. Niewątpliwie wylot do Irlandii Północnej był dużym przeżyciem dla uczestników, jak również dla samego klubu było to spore wyzwanie organizacyjne. Śmiało można powiedzieć, że oprócz zmagań turniejowych władze Carrickfergus dla uczestników turnieju, a występowały ekipy między innymi z Polski, Stanów Zjednoczonych, Anglii i Irlandii, przygotowały wiele atrakcji turystycznych. Jedną z pierwszych był wyjazd do Grobli Olbrzymów, jednego z najpopularniejszych miejsc turystycznych na wyspach. Grobla Olbrzymów to pas ziemi na północno-zachodnim wybrzeżu Irlandii Północnej w hrabstwie Antrim, zbudowany z filarów, które opadają z klifu w stronę morza. Filary te mają tak regularne kształty, że wydają się być dziełem człowieka. Stworzyła je jednak natura i zbudowane są ze skały zwanej bazaltem. Jest ich około trzydzieści siedem tysięcy, większość to sześciokąty o średnicy trzydzieści siedem do pięćdziesięciu jeden centymetrów. Niektóre osiągają wysokość sześciu metrów. Grobla ma do dwunastu metrów szerokości i jest najwęższą w miejscu, gdzie filary są najwyższe. Około pięćdziesiąt sześćdziesiąt milionów lat temu lawa została wypchnięta na powierzchnię ziemi przez szczeliny w gruncie i płynęła wartką rzeką w kierunku morza. Gorąca ciecz ochłodziła się bardzo szybko i zastygła, tworząc regularne kolumny. Niektórym filarom nadano nazwy oddające ich kształt, takie jak wysokie wazony, waza na poncz, wachlarz damy. Według irlandzkiej legendy groblę wybudował olbrzym, który chciał przejść do Szkocji suchą stopą.
Rudzianie mieli okazję zaliczyć jeszcze jedną atrakcję – most Carrick-a-Rede. W Antrim, podobnie jak inni śmiałkowie, ekipa przeszła mostem linowym zawieszonym między stałym lądem a niewielką wysepką. Spore emocje towarzyszyły zwłaszcza dziewczynom, tym bardziej, że towarzyszyła zwiedzaniu typowa dla wysp pogoda, silny wiatr i niemal ciągle siąpiący deszcz. Mimo wszystko można było podziwiać piękne widoki oraz oczywiście koniecznie wykonać pamiątkowe zdjęcia. Atrakcje turystyczne przeplatały się oczywiście z rywalizacją sportową. Pierwszymi rywalkami Gwiazdy były zawodniczki zespołu Learn Ladies. Mimo że przeciwniczki imponowały zresztą jak większość rywalek warunkami fizycznymi, Gwiazda stoczyła wyrównany bój o pierwsze punkty. Mecz mimo ambitnej postawy dziewczyn zakończył się porażką jeden do dwóch. Szkoda, że początek turnieju przyniósł Rudziankom pierwszą porażkę. Mimo że zespół debiutował na boisku trawiastym, to na pewno dziewczyny nie musiały się wstydzić za to spotkanie. Po emocjach sportowych w kolejnym dniu przyszedł czas na zwiedzanie Carrickfergus. Miasto Carrickfergus położone jest na północnym wybrzeżu Zatoki Belfastu. Należy do Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. Obecnie miasto zajmuje osiemdziesiąt dwa kilometry kwadratowe i liczy prawie czterdzieści tysięcy mieszkańców. Carrickfergus jest starsze od Belfastu, a sama zatoka do końca siedemnastego wieku była nazwana Zatoką Carrickfergus. Około roku tysiąc sto osiemdziesiątego został wybudowany zamek normański, który jest obecnie jednym z najlepiej zachowanych tego typu obiektów w Zjednoczonym Królestwie. Kolejnym zabytkiem datowanym na dwunasty wiek jest kościół Świętego Mikołaja. W kolejnych wiekach miasto było świadkiem bitew, a podupadający zamek ciągle spełniał rolę obronnej fortecy. Miasto było też ważnym centrum przemysłu tekstylnego. Zaczęło jednak tracić swe wpływy od momentu sprzedania swoich praw celnych na rzecz Belfastu, co nastąpiło w tysiąc sześćset trzydziestym siódmym roku. Obecnie Carrickfergus jest przede wszystkim centrum turystycznym wyposażonym w nowoczesną przystań i klub jachtowy. Dzięki swojemu dobremu skomunikowaniu i korzystnym warunkom stworzonym dla inwestorów, swoją siedzibę mają w Carrickfergus firmy komputerowe, transportowe oraz tekstylne. Rudzian uderzył przede wszystkim spokój oraz niesamowita liczba turystów, którzy codziennie pojawiali się w Carrickfergus. Tymczasem po porannych treningach przed zawodniczkami Gwiazdy czekało kolejne wyzwanie. Mecz z akademicką reprezentacją Irlandii. Zespół, który kilka tygodni wcześniej zajął dziewiąte miejsce na akademickich mistrzostwach świata, był uważany za faworyta turnieju. Nasze dziewczyny nie miały wiele do powiedzenia w starciu z rywalkami.
Część zawodniczek reprezentacji gra w zawodowych zespołach, dlatego wynik dwanaście do zera jest pełnym odzwierciedleniem tego, co działo się na murawie, mimo że dziewczyny zostawiły sporo zdrowia i ambicji na boisku. Rudziankom pozostał do rozegrania mecz z Amerykankami z Anderson College. Jedną z największych atrakcji Carrickfergus jest zamek. Zamek Carrickfergus jest okazałą fortecą wznoszącą się ponad miastem. Został zbudowany w roku tysiąc sto osiemdziesiątym piątym i przez siedemset pięćdziesiąt lat zajmowało go wojsko. Dzisiaj zamieszkuje go duch służącej Heleny Blanden, która według legendy pewnego wieczoru potknęła się na schodach, wypadła przez balustradę i zabiła się na miejscu. Jej krzyk można usłyszeć do dziś, odwiedzając pobliski sklep znajdujący się w zabytkowym młynie. Jej obecność można również podobno odczuć w windzie zainstalowanej w roku tysiąc dziewięćset dwunastym, roku jej tragicznej śmierci. Delegacja z Rudy Śląskiej mogła podziwiać wnętrza zamku, a część uczestniczek chociaż na chwilę przeobraziła się w postaci dawnych czasów. Ciekawostką jest fakt, że oficjalne przewodniki po zamku można znaleźć także w języku polskim. To tylko jedno z kilku efektów istnienia partnerstwa pomiędzy gminami. Równie atrakcyjnie wyglądał wyjazd do Belfastu, gdzie między innymi Rudzianie odwiedzili port, w którym wybudowano słynnego Titanica. Belfast zrobił duże wrażenie na ekipie, chociaż nie da się ukryć, że dla większości damskiej części delegacji głównym punktem wyjazdu były tym razem zakupy.
Mecz z reprezentacją College Anderson zakończył się wynikiem dwa do dwóch. Wreszcie Rudzianki nie odstawały warunkami fizycznymi rywalkom. Zespół tradycyjnie, już podobnie jak podczas całego pobytu, musiał rywalizować także z deszczem i silnym wiatrem, tym bardziej, że spotkanie rozegrano zaledwie kilkaset metrów od morza. W ten sposób Gwiazda zakończyła rywalizację w turnieju głównym, który zakończył się zwycięstwem pierwszoligowego zespołu angielskiego Keynsham Ladies, który w finale pokonał trzy do jednego ekipę reprezentacji Irlandii. Nasze grupowe rywalki zakończyły imprezę na drugim miejscu. Impreza finałowa miała wyjątkowy charakter, bowiem w tym dniu na boiskach rywalizowały zespoły w kilku kategoriach wiekowych, od dziewczynek w wieku od dziesięciu lat do seniorek, które grały także na małych boiskach. Kobiecy festiwal futbolu to jedno z największych wydarzeń sportowych w Carrickfergus. Gwiazda w turnieju pocieszenia spisała się lepiej niż w grze na dużych boiskach, jednak Rudziankom nie udało się wyjść z grupy. Ten turniej z kolei wygrały zawodniczki reprezentujące Uniwersytet Danville ze Stanów Zjednoczonych. W czasie pobytu w Carrickfergus reprezentacja Rudy Śląskiej brała udział także w kilku spotkaniach oficjalnych. Radę Miasta reprezentował radny Jacek Jarocki, który między innymi spotkał się z panią Patricią McKinney, burmistrz Carrickfergus oraz przedstawicielami zespołów ze Stanów Zjednoczonych. Gwiazda miała okazję uczestniczyć również w oficjalnym spotkaniu z przedstawicielami władz miasta partnerskiego wspólnie z zespołami amerykańskimi. Oprócz oficjalnego spotkania wszyscy uczestnicy wyjazdu wpisywali się do pamiątkowej księgi gości gminy Carrickfergus, a także mogli porównać, czym różni się sala posiedzeń Rady Miasta Carrickfergus od na przykład rudzkiej sali posiedzeń. Specjalnie dla gości turnieju wystąpiły również miejscowe zespoły taneczne i muzyczne. Podsumowując pierwszy historyczny wyjazd sportowy zespołu z Rudy Śląskiej do Carrickfergus w ramach partnerstwa między gminami należy stwierdzić, że wyjazd był udany. Mimo iż sportowo mogło być lepiej, to jednak ekipa Gwiazdy przekonała się, na czym polega gra w piłkę na wyspach i na pewno te doświadczenia przyniosą efekt w postaci wyników osiąganych na ligowych parkietach. Bez wątpienia Rudzianki były dobrymi ambasadorkami Rudy Śląskiej, przy okazji miały okazję zwiedzić wiele ciekawych miejsc. Cóż, wyjazd szybko się skończył, ale nie skończyła się umowa partnerska pomiędzy gminami, których przedstawiciele już snują plany współpracy podczas kolejnych imprez.